Dzisiaj spotkaliśmy się na terenie Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego. Państwo widzą tutaj w tle jeden z nowoczesnych autobusów, jeden z czterech, który został w ostatnim roku zakupiony. Mamy kolejny plan zakupu autobusu też elektrycznego, bo idziemy w stronę transportu zbiorowego, właśnie ekologicznego. Ale dzisiejsze spotkanie było przede wszystkim poświęcone bezpieczeństwu, bo to jest temat w tej chwili kluczowy. Dlatego też dzisiaj chcieliśmy powiedzieć, że w autobusach zostały ulokowane specjalne pojemniki z płynem dezynfekującym. Jest to o tyle ważne, że jesteśmy jednym z pierwszych samorządów w Polsce, które takie rozwiązanie przyjął. No przede wszystkim ma to służyć bezpieczeństwu i poprawie bezpieczeństwa zdrowotnego naszych mieszkańców, bo takie głosy ze strony mieszkańców się pojawiały i my żeśmy na to odpowiedzieli.
Te dyspensery oczywiście pojawiły się z powodu COVID-u, natomiast po wygranej walce z wirusem one zostaną, bo w naszej ocenie poprawiają jakość podróżowania, to znaczy komfort podróżnych pod względem higienicznym. Zawsze będą mogli sobie zdezynfekować ręce i jak gdyby jakieś tam bariery dodatkowe, które często są, dzięki temu znikną. Ale to jest jedno z wielu działań podejmowanych w tych trudnych czasach covidowych przez MPK we Włocławku, bo chcę przypomnieć, że od samego początku, kiedy pojawił się ten stan zagrożenia, autobusy były dezynfekowane, ozonowane, przystanki przy wsparciu, za które dziękuję oczywiście WOPR-u, też były dezynfekowane, więc my cały czas dbaliśmy o to bezpieczeństwo podróżnych najlepiej jak się dało. Dzisiaj dokładamy do tego dyspensery, ale również wychodzimy już w przyszłość, wzmocnieni chociażby tymi dyspenserami w drugiej połowie roku. Pojawią się tak zwane OPS-y, czyli możliwość płacenia kartą zbliżeniową za przejazd autobusem. To też jest rozwiązanie, które jest dopiero pionierskie w naszym kraju. Zaledwie kilka samorządów się na to zdecydowało.
Chcielibyśmy Państwa też serdecznie zachęcić do korzystania z Miejskiego Przedsiębiorstwa Komunikacyjnego jako środka komunikacyjnego przede wszystkim bezpiecznego, ekologicznego, no i też środka, które po prostu powoduje, że no, autobusów, powiedzmy samochodów jest mniej na ulicach, a to też nie jest bez znaczenia. My zapraszamy, mamy tak skalkulowane ceny biletów i przede wszystkim trasy, Jest to wynik audytu, który żeśmy zamówili w 2019 roku, że mieszkańcy coraz bardziej będą, myślę, że z naszej usługi zadowoleni, a o to przede wszystkim nam chodzi.